Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w Szumileśnym Domku. Zajarzony jestem, ponieważ udało mi się zrobić za parę groszy fajną ławeczkę do przedpokoju. Znaczy dla mnie jest ona fajna. Lepiej się tu komponuje niż mebel, który kupiliśmy wcześniej, który w salonie będzie stał. Użyłem niewielu materiałów, a mam, słuchajcie, ławeczkę. Trochę tam skrzypi na razie, muszę sobie ją podregulować, tak? Czy, czy gdzieś tam dać jakieś, wiecie, no, dystanse, żeby takie gąbkowe, żeby po prostu drewno o drewno nie, nie rąbało, więc troszeczkę tam skrzypi, ale zobaczcie, jaka fajna, cyk, otwierana. Jeżeli macie ochotę, no, zobaczyć, jak zrobić coś takiego, to zapraszam Was serdecznie na film.
Robotę zacząłem od ustawiania skrzynek. To są skrzynki jedynki, pięćdziesiąt na czterdzieści na trzydzieści centymetrów mają. W różne strony je ustawiałem. No, sprawdzałem, chciałem wykorzystać je jako element konstrukcyjny, żeby już nie kombinować z jakimiś kantówkami. Musiałem się zdecydować, czy będzie to otwierane od góry, czy z dołu. Po prostu przynosiłem mm, trzy albo cztery skrzynki, sprawdzałem. No, cztery mi się tu nie mieściły, trzy w różne strony. Różnie to było. Albo była ławeczka za wysoka, albo trochę za niska, albo jakieś inne były problemy, także zdecydowałem się w końcu, że będą trzy skrzyneczki otwierane od góry jedną wielką dechą i takie dwie deseczki ukroiłem. No, przytwierdziłem do skrzynek jako element spinający je wszystkie. Chciałem zobaczyć, jak się sprawdzą jako, jako takie podnóżki. Do tego przyniosłem sobie deseczkę i usiadłem. <laughs> No, chciałem sprawdzić, czy tam ten sznur jest. Musiałem tak przymocować te deski, żeby już nie robić problemu z tym sznurem, że tam nie dojdzie do ściany. To sobie trzeba wszystko wymierzyć. Takie deski na wierzch już też podocinałem, przymierzyłem jedną spinającą deseczkę, drugą taką, <laughs> o, śpię, <laughs> śpię, druga taka do mm, otwierania. Porozkręcałem to wszystko, ponieważ zdecydowałem, że jednak będę robił porządnie od samego początku do końca, każdą część osobno, a nie, że tak powiem, w całości, bo wtedy z jednej strony nie byłoby to na przykład opalone, tak jak tutaj te deski zdecydowałem się opalić. No, opalanie konserwuje troszeczkę deski, pozbywa się tych wszystkich farfocli, grzybów, pleśni, które by tam miały wchodzić, to, to, to tutaj opalanie daje sobie z tym radę. Wyszczotkowałem, bardzo mocno wyczyściłem, bo tak to by brudziły, i pomalowałem olejem lnianym i zabrałem się za pracę nad skrzyneczkami. Skrzyneczki były używane, więc były brudne. Użyłem szlifierki kątowej i papieru ściernego. Z tego co pamiętam, to najlepiej mi szło czterdziestką. Wyszlifowałem tam ile mogłem, ale też nie jakoś strasznie dużo. Po prostu chodziło o to, żeby taki wierzchni brud z nich zdjąć, żeby później przyjmowały impregnat. Zacząłem malować w kolorze brązowym i takim lekko czerwonawym skrzyneczki. Wszystkie pomalowałem ze wszystkich stron, żeby w razie czego jakbym jednak przekładał, to gdzieś nie było bladego tego. Tak malowałem placki, robiłem i później rozwodnionym. To, to porobiły się różne fajne efekty. Bardzo dużo czasu na takie wyszlifowanie, wyheblowanie, nie wiem, przetarcie tej dechy głównej, tych, tych dwóch desek, na których będzie się siedzieć, poświęciłem. Zaokrągliłem też takie rogi, które były zbyt ostre. Jak widzicie, mocno się tutaj kopci, że tak powiem, kurzy, bo, bo chciałem, żeby było wyszlifowane, żeby żadne zadziory w pupę nie wlazły. I zacząłem opalać. Tutaj troszkę miałem problemy z palnikiem, bo mi gaz lekko zmarzł, <laughs> ale lekko opaliłem z jednej strony i bardzo mocno z drugiej. Z drugiej strony po prostu dla zabezpieczenia, a tutaj z wierzchu nie chciałem mieć takiej czarnej tej dechy strasznie. I zacząłem malować impregnatem, ale mi się kamera skopsała. <laughs> Wyłączyła mi się i nie zauważyłem tego nawet, więc powiem wam tylko później pokażę, na jaki kolor pomalowałem. Zacząłem te dwie nogi, takie płozy dla, <laughs> dla tych sanek. O właśnie, można sanki by z tego zrobić. Zacząłem przytwierdzać normalnie na wkręty od spodu, tak tylko, żeby nie wyszły te wkręty, prawda? Od, od wewnątrz skrzynki. Tutaj miałem najcięższą robotę. Chciałem tą górną deseczką, taką, która nie jest ruchoma, spiąć wszystkie te skrzyneczki ze sobą. No i był problem, bo <laughs> tam te kątowniki, miałem takie małe wkręty, że się namocowałem przy tym bardzo, no ale finał finałów zrobiłem na cztery takie kątowniczki, przykręciłem do skrzynek, a to ze względu na to, że one mają bardzo cienkie boki i z góry nie chciałem wkrętem celować. Ale tam włączenia tych skrzynek, gdzie jest taka grubsza beleczka, to już przykręciłem też wkrętem i pomiędzy skrzynkami też nawierciłem dziurki, przykręciłem jedną do drugiej wkrętem, aby się nie rozeszły. Od spodu dałem podkładki filcowe, tam gdzie były śrubki, a z wierzchu, jak widzicie, taką zielonkawą dechę, którą malowałem impregnatem i olejem lnianym, przytwierdziłem na dwa, no takie zawiasiki retro.
No i koniec pracy, moi mili. Wreszcie udało mi się skończyć. Jest to coś wspaniałego dla mnie, słuchajcie, że można za parę groszy zrobić coś oryginalnego, co oczywiście nie jest pozbawione wad. Troszkę gdzieś tam skrzypi, ktoś powie, że tutaj są otwarte przestrzenie, to zaraz będzie tam wpadać kurz i, i, i będzie się wszystko brudzić, ale spokojnie, zawsze to wiecie, można jeszcze tutaj obić czymś, zawsze można coś pozmieniać. Cieszę się, że udało mi się to zrobić, trochę mi się skopsał film w trakcie, nie mogłem wam pokazać tego malowania, no ale po prostu zostało pomalowane.
Koloryzującym takim impregnatem, no i jeszcze pociągnięte olejem lnianym, żeby nie było takie matowe bardzo, tylko żeby tak lekko, lekko, że tak powiem, delikatnie połyskiwało. Metr pięćdziesiąt trzy chyba dokładnie ma ta ławeczka. Skrzyneczki pięćdziesiątki. Można oczywiście te zawiasy, co tutaj założyłem, no tutaj skrzypi. No pewnie milimetr muszę przesunąć, żeby tutaj już tak nie skrzypi. No drewno o drewno trze, albo się wytrze, albo, albo trzeba będzie troszeczkę zawias przesunąć. Te zawiasiki, moi drodzy, oczywiście myślałem o takich, żeby były od wewnątrz, żeby nie było ich tutaj widać, ale raz, że dokładnie takie same zawiasiki, nie wiem, czy to widać na ekranie, mam tutaj od takiej skrzynki tam z prądem, także nawet chyba identyczna długość to jest. Także ja mam w całym stylu ten dom robiony. Nie jest to coś, o co by się tak człowiek jakoś czepiał. Założyłem je z boku, więc nawet jak ktoś siada tu, to raczej, raczej w, za przeproszeniem w dupsko go to nie będzie uwierać. Raczej nie zahaczy. Nie mogłem znaleźć takich, wiecie, zawiasów, które można by było założyć tutaj od, od tej strony. I podejrzewam, żebym się z nimi niesamowicie umordował, żeby to dobrze się otwierało. Tylko meblowe takie znalazłem. Za dużo by było kombinacji. Być może kiedyś, wiecie, to udoskonalę, tak? Ale, ale teraz no, nie było sensu. Po prostu musi praca jakaś postępować w domu, więc no, nie będę się tutaj bawił z tym. Siedzisko ma w tej chwili, moi drodzy, zmierzymy nawet, ale chyba około trzydziestu pięciu centymetrów. Zaraz zobaczymy. No, trzydzieści sześć i pół. trzydzieści sześć i pół. Ono jest bardzo wygodne do wiązania, zakładania butów. W sensie, dziurę mam tu. <laughs> W sensie siadamy dosyć nisko i to jest niefajne, że musimy nisko usiąść, a potem wysoko się podnieść, tak? No ale do założenia butów jest bardzo właśnie dzięki temu wygodne, bo siedzimy tutaj, trzymamy, a nie, a nie w ten sposób, jak na, miałem tutaj pięćdziesiątkę wcześniej. Także to jest bardzo wygodne. Pomyślę jeszcze o tym dla kogoś, nie wiem, albo na tej ławce, albo gdzieś indziej, żeby mi tutaj nie niszczono tej ławki, a tak ludzie czasami robią, że zakładają buta i już nie, nie mogą zawiązać, a nie chcą siadać, to wiecie, zawijają kopyto, tak? No ale brudnego buta tutaj nasuwać na to, no po prostu się będzie niszczyć, więc być może albo zrobię specjalny jakiś tutaj podnóżek taki, albo gdzieś na skraju na przykład nakleję tutaj, no i nie wiem, jakiś taki wymienny kawałek drewna, czy jakąś gumę, czy coś, nie wiem, to jeszcze jest do, do, do przemyślenia. Ławeczka na razie nie ma żadnych jakby uszczelek, czegoś takiego, żeby tutaj miękko się siadało. Wkurza mnie, to będę musiał tu poprawić. Tak, tutaj. Tutaj troszeczkę obciera, ale równie dobrze można po prostu przypiłować troszeczkę ten bok i nie będzie już tego słychać.
Co ja mówiłem? Już mnie to skrzypienie <laughs> dobiło. Otwiera się bardzo fajnie, nie uderza w ścianę, bo mam też tę deseczkę specjalnie wcześniej kiedyś zamontowałem. To jest chyba w ogóle ten sam kawałek, to samo drzewo, tylko widzicie, tu jest taki sęk tu i ten tak, to jest jakby ten sam kawałek drewna. Uderza w ławkę w razie czego, ale niekoniecznie w palce. W palce by uderzyło, jakbyśmy tu złapali. A tu mam, także fajnie się to wpasowało. Ławeczka jest ruchoma na podkładkach filcowych, może będzie trzeba ją podnieść. Jak będzie za nisko, to dołożymy jakieś nóżki albo jakieś grubsze filce, jeżeli te się okażą za słabe. Jest ruchoma, ale, ale sztywno tu siedzi, jest dosyć taka ciężkawa. Tam się troszeczkę zacina o ten, no, sznur, także no, raczej nie powinna nam tutaj jeździć. Mam tu też założoną taką listwę, żeby nie uderzała mi w ścianę, bo te tynki gliniane nie są takie super mocne jak zwykłe tynki. A, otwieram i zamykam. Mieszam te tematy. Otwieram. Tutaj to ona ma trochę inny kolor, bo tu bardziej opaliłem. Mi chodziło o to, żeby były dwa kolory różne. Właśnie, żeby tak fikuśnie było, żeby to nie było z, jakby z jednego kawałka. Widzicie, tutaj dałem taki czerwonawy, czerwonawy, ale jaśniejszy. Nie tak przy, przyciemnione drewno, bo to było opalane, a to nie. To tutaj dałem takie czerwonawe, tutaj też jest czerwonawe, tu jest takie brązowate, a tutaj dałem zielone. Specjalnie chciałem taki akcent kolorystyczny, coraz więcej będę takich używał, żeby było kolorowo, ale nie oczojebnie, bo ten już mi się trochę nudzi. Wracam znowu do tego tematu, który już trzeci raz otwieram ławkę, chyba czy piąty. Buty, kapcie, nie wiem, na razie dzieci moje tutaj kapcie sobie trzymają. Po drugiej stronie na takiej szafeczce z, ze skrzynek, którą ostatnio wam pokazywałem. Można też tu napakować kapci dla gości. Yy, oczywiście jest wybór, w, jaki, w jaką stronę zrobi się te skrzynki. Można wtedy otwierać tutaj do dołu, czy, czy tak do góry, czy pojedynczo jakoś. No ja się zdecydowałem tak. Każde rozwiązanie ma jakieś swoje plusy i minusy, ale, ale to było mm, dosyć proste dla mnie rozwiązanie. Moi drodzy, trochę pracy, ale bardzo tania rzecz. Od samego początku idąc to tak, podkładki filcowe, to już dobra. Dwie deseczki tu, deseczka tu do przytwierdzenia i ta kosztowałyby może, nie wiem, no z piętnaście złotych gdzieś tam w tartaku, bo to nie mówię o sklepie, tylko o tartaku, tak? Takie, co trzeba jeszcze samemu przygotować. piętnaście złotych te deski, po pięć złotych miałem skrzynki, to jest trzydzieści złotych, plus do tego niech pójdzie mm,
dziesięć złotych na materiały typu podkładki filcowe, te zawiasy można tanio kupić. Ja akurat kupiłem w sklepie, bo już mi się spieszyło. No powiedzmy, że na, na te podkładki filcowe i na te dwa zawiasy wydałem kolejne dwadzieścia złotych, no to mamy pięćdziesiąt. I do tego trochę papieru ściernego, trochę prądu, no wiadomo, trochę impregnatu czy oleju, tego wszystkiego nie, nie wyszło więcej jak sześćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych, tak już myślę, że jakby bardzo dobrze wyliczył, tak na żula, to, to pewno by wyliczył, że z pięćdziesiąt złotych taka ławka kosztuje, ale nawet niech kosztuje siedemdziesiąt. Za mebel jakiś taki porządniejszy tego typu czasami trzeba zapłacić i trzysta, i czterysta złotych, znaczy porządniejszy, no taki zwykły można powiedzieć, a porządniejszy to jeszcze więcej. No nie wiem, pokazuję jeszcze wam z bliska tutaj, jak wam się to podoba. To już sami musicie ocenić, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Tutaj ja mam trochę słabe światło w tym przedpokoju, znaczy dla ludzi dobre, ale dla tej kamery niestety niedobre i przez to jest taki obraz pewno niezbyt dobry, niezbyt dobrej jakości. No tak to tutaj wygląda. Naprawdę jest dużo miejsca, wiecie, one mają pięćdziesiąt na czterdzieści, na trzydzieści głębokie są te skrzynki, więc takie normalne cichobiegi to proszę, bez najmniejszego problemu. To jest jeszcze luz, tu jakby się uparł, to butów zimowych zmieściłby ze cztery pary, oczywiście tak tam jedne na drugich, tak? No są też pary, ponieważ ja ich nie likwidowałem. Można do środka coś włożyć, wyłożyć to po prostu materiałem na zszywacz, przy, przydzwonić. Można z zewnątrz obić jeszcze dodatkowo deseczkami, dekoracyjnie, jeśli komuś się to nie podoba, i potraktować jedynie te skrzynki jako element konstrukcyjny, na którym łatwo jest budować, bo gdybym miał robić to na jakichś listewkach, wymierzać tutaj, to wiecie, to by było dużo mm, jakiegoś kombinowania. A tak to wziąłem trzy skrzyneczki. Może u was będzie lepiej na przykład wziąć cztery albo trzy, bo, bo będzie więcej miejsca, albo będzie troszkę mniej i wtedy wziąć też trzy, ale nie, nie, nie tak w tę stronę, tylko w drugą stronę. Wtedy, tak jak na początku filmu pokazywałem, wtedy będziecie mieli nie czterdzieści głębokie, a pięćdziesiąt głębokie, tak? To jeszcze jest szersza ta ławeczka. No wiecie, do wyboru, do koloru można robić co się chce. Jeżeli tutaj jakoś bardzo, bardzo się brudzi, to można po prostu to zabudować. No może sobie ktoś robić przecież zupełnie inaczej. To nie jest żaden wyznacznik, co ja, co ja zrobiłem. Mi się to podoba. Nawet fajnie podoba mi się ta um,
No, taki mech, kolor mechowy <laughs> tej, tej deseczki tutaj specjalnie nie robiłem obydwóch takich samych, bo wydaje mi się, żeby to było takie bardzo, bardzo zwaliście by to wyglądało, a tak to, no nie wiem, no wiecie, ja jestem zadowolony bardzo, tak, a, a, a czy wam się podoba, no to już jest kwestia waszej y, oceny. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli chcecie podesłać jakieś własne pomysły. Zapraszam was na Facebooka, tam jest w opisie pod tym filmem jest link do, do mojego Facebooka, tam do strony. Tam czasami na przykład wrzucam zdjęcie z takiego wydarzenia jak <laughs> zrobienie ławeczki i wtedy możecie się pochwalić swoimi pomysłami. Tylko bardzo proszę swoimi, tak? Bo to, że w internecie ktoś znajdzie i mi tam przeklei, to wiecie, to każdy umie tak znaleźć w internecie. Jak macie jakieś swoje pomysły albo gdzieś tam u znajomego czy coś, to takie rzeczy to nie ma w internecie po prostu. To wtedy możecie się pochwalić. No i tyle, dajcie znać. No niedługo będę opisywał tu cały nasz przedpokój. Jak widzicie tutaj już dziewczyny sobie kapcie w takim, taki regalik ostatnio zrobiłem. Gdyby ktoś potrzebował się dowiedzieć, jak zrobić taki regalik ze skrzynek, być może będzie jeszcze on podwyższony, tutaj nie wiem, na razie jest osiem. To w którymś z poprzednich filmików to było, ja wam wrzucę teraz na koniec już tam po, po lewej stronie na dole będzie odnośnik, jak się będzie kończył film, to wrzucę wam do tego filmiku link. No i dobra, ja sobie posiedzę, można się schować do środka, jak ktoś jest nieduży. E, Fajnie, no mi się akurat to podoba, ja jestem naprawdę dzisiaj bardzo zadowolony, w przeciwieństwie <laughs> ostatnio jak, jak lustro schrzaniłem tam troszeczkę, to dzisiaj mi się podoba to, co zrobiłem. Dajcie znać sami, zapraszam was, mówię, do Facebooka, do komentowania i do zobaczyska na jakiejś ławeczce. Pa, pa.